Hejka kochani, to znowu ja, czyli kanał Majcia Dzikowska. To jest mój drugi filmik i to właściwie dzisiaj w tym filmiku nie będzie takie show, e, tylko to będzie bardziej informacja e, o drugim dzisiejszym filmiku, dlatego że chciałam Wam opowie- powiedzieć, o której godzinie będą filmiki, więc tak, e, więc tak, filmiki ogólnie powinny być w godzinach piętnasta. Tak, y, piętnasta zależy, czy będę gdzieś wyjeżdżała, ale ogólnie filmiki na co dzień będą o piętnastej. E, tak, i dzisiaj będzie filmik o osiemnastej trzydzieści. Tak, dzisiejszy filmik będzie o osiemnastej trzydzieści, dlatego że ja teraz jadę do mojej cioci i mnie nie będzie, dlatego dzisiaj wyjątkowo o osiemnastej trzydzieści będzie filmik, więc zapraszam na osiemnastą trzydzieści na mój kanał. Oczywiście trzynastego lipca, żeby nie było później żadnych jakichś problemów z datą i tak dalej. Nie chcę zbytnio zdradzać, o czym, e, o czym ten filmik będzie, ale mogę jedynie zdradzić, że będzie coś z otwieraniem. Także jeśli jesteście tego ciekawi, to zapraszam dzisiaj trzynastego lipca na, e, na mój kanał, czyli Majcia Dzikowska. Także e, jeszcze raz powtarzam, że filmiki na co dzień będą o piętnastej e, godzinie, a dzisiaj wyjątkowo na osiemnastą trzydzieści, bo jak mówiłam, jadę do cioci i mnie nie będzie. Także, ale to dzisiaj wyjątkowo, jeśli na przykład będę gdzieś wyjeżdżała i nie będę mogła nagrać filmiku, albo po prostu nie wiem, co się stanie i w tym dniu będę musiała na przykład nagrać o piętnastej filmik, to będę informowała Was e, o tym, że nie nagram filmiku, także też będą takie informacje pojawiały się. Okej, kochani, to jakby ja będę już kończyła ten filmik, dlatego że chciałam tylko Wam to szybko powiedzieć. I jeszcze raz serdecznie zapraszam na dzisiejszy mój filmik. Przypominam po raz kolejny, osiemnasta trzydzieści będzie filmik na moim kanale z otwieraniem czegoś, ale nie powiem czego, także zapraszam. Okej, kochani, także jeśli filmik Ci się spodobał, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Także pa, do następnego filmu.